Dzień dobry wszystkim. No, jak widzicie, trochę po mojej twarzy jestem zaspany, bo właśnie się obudziłem. Niby, niby mogłem jechać dalej, ale powiem wam szczerze, że po ostatnich wydarzeniach, które były dość przykre w sumie, bardzo przykre zresztą, jakoś tak, nie wiem, bardziej zwracam uwagę na to, na, na, na to zmęczenie, bo wiecie, jak to jest, człowiek sobie zdaje sprawę z takich rzeczy dopiero jak coś się wydarzy. Może bardzo bezpośrednio mnie to nie dotknęło, no ale jak, jak ginie obcy człowiek, to jest spoko. Ale jak ginie człowiek, którego w jakiś tam sposób znamy i nagle się dowiadujemy, że go nie ma, bo zginął na drodze, zaczynamy się zastanawiać, że czy dobrze postępujemy i tak dalej. <clears throat> No i efektem tego było to, że właśnie spałem trzy godziny, zamiast jechać dalej. Pomimo, że może mógłbym jechać dalej, ale wiem, że zrzutkę mam dzisiaj. Wiem, że i tak byłbym koło południa, tak będę koło piętnastej. Wiem, że nic się nie stanie, jak będę koło piętnastej, bo mnie nadal rozładują. A jednak nie ma nic cenniejszego na te, na te zdrowie, tak? Na Serrate, czy nie wiem jak to się tam nazywa, na O M V C. Tankowałem się, tam jest parking, od razu poszedłem spać. Także witam kolejnego dnia. Na razie nie będę wam nic pokazywał, bo jak widać lub nie, jest ciemno jak w dupie murzyna. O, telefon mam. Nie ma to jak telefon o piątej trzydzieści. Zrobiło się widno, więc zanim zacznę w ogóle moje wywody dzisiejsze, bo w sumie wywody to zacznę na miejscu, może tak, o, bo dzisiaj może gdzieś pojadę, może nie, zobaczymy. Ale najpierw wam opowiem o dwóch failach i jednej ciekawostce. Zacznę od tej ciekawostki. Na Brennero, jak jedziemy, to tutaj na austriackich bramkach jest coś takiego jak Videomaut.
Czyli z kamer sczytuje numer rejestracyjny. I jak mamy abonament wykupiony, to, to nie musimy nawet gadać z nikim na bramkach, bo się nam szlaban sam otwiera. No i dzisiaj mi się nie otworzył. Podejrzewam ze względu na warunki pogodowe, może ta tablica jest brudna czy coś, nie mógł jej szczytać. No musiałem się cofnąć kawałek do bramki, dać babce ten bilet z abonamentem, odbiła mnie i mówię, że okej, mogę jechać. Szlaban się podniósł. No, także taka ciekawostka, że ten wideo mount bardzo fajnie działał. To był pierwszy raz, kiedy musiałem się tak naprawdę zatrzymać, no ale warunki były, teraz już są okej. Bo tam były naprawdę ciężkie. A teraz trochę o dwóch failach. Jeden taki zabawny, ponieważ jak wstałem rano, patrzę, no mówię, kurna, piętnasta coś będę na miejscu, no dobra, spoko, ogarnę to, nie? Tylko nie dawało mi w ogóle spokoju to, że miałem czterysta, nie wiem, czterdzieści kilometrów do celu, była piąta trzydzieści, a mi pokazywało, że będę o, o piętnastej. I tak mówię, dziesięć godzin, coś jest nie tak, a ja miałem na nawigacji walnięte niepłatne Włochami, nie? Przez Włochy. No, teraz mi pokazuje dziesiąta czterdzieści, będę w okolicach jedenastej, myślę, na miejscu. A kolejny fail to jest yy, związany już z kosztami po mojej kieszeni. Podejrzewam, że to będzie mi kosztowało jakieś dwieście złotych, bo tyle mniej więcej to kosztuje. Jak się w niedzielę zrzucałem w Berlinie, w centrum, na tym planie filmowym, z tym wszystkim, no to przestawiałem tam wszystko na aucie i tak dalej. Tą tyczkę rozporową, co tych listew, co w poprzek ją wkładam, te listwy, co są zamontowane na pace, co wam kiedyś pokazywałem, że jest w poprzek. Dałem gościowi, żeby mi ją wyjął, położył na ziemi. Potem musiałem auto przeparkować, żeby zdjąć skrzynki. Potem kolejny raz przeparkować. I skrzynkę z A D R-ami zabrałem, pasy zabrałem, narożniki zabrałem, a tabelka została. Zauważyłem to dopiero jak byłem pod Bielefeld, jakieś trzysta osiemdziesiąt kilometrów stamtąd. Już trochę nie było sensu się wracać dla dwustu złotych. Ona chyba dokładnie kosztuje sto osiemdziesiąt sześć złotych, gdzieś tam widziałem. No pewnie dwieście poleci z kieszeni, no. Jakby nie patrzeć. Skleroza, chwila nieuwagi i oto efekt. Jakby na to nie patrzeć. Jak nie mandat, to coś odwalę, no życie. A tu się widzę, że we Włoszech się strasznie ładna pogoda robi. Więc nie będę się rozgadywał do kamery, poka, po, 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 podzielę się z wami trochę widokami. Pyk! Teraz chwila prawdy, co z tym telepasem? Raczej się sam nie naprawił, no ale zaraz się okaże.
Niestety, jak widać na załączonym obrazku, telepas nadal nie działa, więc dzisiaj muszę to już zgłosić na firmę. Ostatnio wleciało mi z głowy. Będą musieli odesłać puszkę do Włochów. Szkoda, znowu się będę musiał męczyć via pasem, no. Życie. Jedziemy dalej. Co ciekawe, powiem wam, że we Włoszech na razie jest dwadzieścia... No fakt, że jest dziewiąta dwadzieścia, ale dwadzieścia pięć stopni. Dla mnie bomba. Nie chciałbym, żeby było za ciepło, bo może bym się przespał, jakbym się rozładował. W oczekiwaniu na jakąś akcję. Będę rozładowany o jedenastej, więc może mi coś znajdą jeszcze dzisiaj. Zobaczymy. W sumie pojechałbym gdzieś. Cały dzień stać? Bez sensu. Do celu mi zostało sto pięćdziesiąt kilometrów, jakby kogoś to interesowało. Także już niedużo. Zaraz wjeżdżam na czwórkę z powrotem. No tutaj zawsze objeżdżam to kolano takie, bo ta A dwadzieścia dwa, która idzie z góry od Brennero, ona tam skręca w stronę Wenecji bardzo i tam jest takie kolano, że tam się nadrzuca, wiem, z dziesięć kilometrów. I zawsze sobie objeżdżam tutaj tam takim skrótem, taka autostrada jest pomiędzy, na wprost schodzi. No, tylko coś tu się przykorkowało na rondzie, nie wiem o co kaman teraz. Nie mam pojęcia, co jest ścięte. No i trzeba poczekać. No więc tak, słuchajcie, rozładowałem się właśnie pod Lodi. Już dostałem robotę kolejną. Czy robotę? Na jutro leci, mam spory podlot. Bo do Neapolu lecę. Eee... No i trzeba jechać, nie? Trzeba jechać. Tak żeby być w miarę normalnie, sensownie na miejscu. Mówię, nie wiem, to jest taki fenomen tej autostrady trzydzieści pięć, że nic tu, nic tu nie jeździ, nie? Generalnie trzydzieści pięć to jest chyba pięćdziesiąt osiem tutaj. Nie wiem, no ale te, te, te nowe autostrady tutaj do Mediolanu, to pusto jest zawsze, jak nie wiem. Uwielbiam tędy jeździć.
No, mm, ale żeby wyglądać jakoś, to jadę sobie prysznic wezmę. Co tu się stało, zapytacie? No więc zajrzałem sobie do auta od drugiej strony i uświadomiłem sobie, że mam awarię. Takie masło w pudełeczku miałem i ono się wywróciło i rozpuszczone wylało się na chodniki i na próg. Jak widać, że myte było tutaj. Pociekło po chodnikach tutaj wzdłuż. I musiałem awaryjnie wyciągnąć moją miskę magiczną. Oj, dobrze, że do ogarnięcia i nic poważnego. Zostało mi jeszcze pięćset kilometrów, jest osiemnasta, bo się drzemnąłem. Stwierdziłem, że nie pali się, a tak będzie bezpieczniej. No i czekam, aż mi chociaż trochę przeschną te chodniki. Wkładam je i lecę. Nie no, próg jeszcze nie jest spoko. Muszę stwierdzić, że ostatnio dochodzą mi same dobre wieści od moich przyjaciół. No tak, jeszcze takowych mam, pomimo tej pracy. Ewidentnie będę musiał coś zrobić z tym. W sensie z, tą, z tymi, tymi wykałaczkami, wykałaczkami, wycieraczkami, ale to później. Na razie to wam zaraz powiem, ale pięćset zostało. Ostatni Rockstar. siedem pękło, nie wiem kiedy. Jak mam ich za dużo, to je piję, bo je lubię i to jest też problem niestety. Uwielbiam w smaku Rockstary, Monstery. Czy Monstery nie wszystkie, ale Rockstary prawie każdy mi podchodzi. Lecimy.
With someone you are with babe. You with babe.
Chyba nie zgasiłem światła. Tak. Zgaśniesz? Słuchajcie, stanąłem sobie na prysznic. Trochę późno, co prawda, ale chłodno już się zrobiło. Ja nie lubię wychodzić z auta jak jest ciepło. I tutaj taka jedna rzecz, bo czytam właśnie komentarze pod filmem ze Słowenii.
Jeden tam się z was wymądrzał na temat mojej higieny i na temat tego, że się nie myję i w ogóle jestem brudny, brudas, świnia, śmierdzę, a na włosach można mi frytki smażyć. No więc śpieszę z wyjaśnieniem, tam już napisałem, że no kurde, czasami po prostu jest tak, że mamy mało czasu. To był taki okres, że naprawdę tam był zapierdziel i miałem wyjście, albo się myć i dziennie tracić dwadzieścia minut, albo się wyspać. Zdecydowanie wolę to drugie, bo na busie z tym czasem różnie bywa, no. Tutaj i tak nie jest tak, że gonią strasznie. No ale terminy mnie goniły, niestety. Wow. Zobaczyć, czy mają coś do zjedzenia ciekawego tutaj. Nie chcę mi się gotować dzisiaj wyjątkowo.
Someone you are.
Brawo, ja znowu się nagrałem na zbliżeniu i muszę to powtórzyć. Więc wpadł mi kanapton na ciepło. Nie wiem, co to jest dokładnie, ale wyglądało smacznie. Zapłaciłem pięć euro, bo kuchnia już była zamknięta. Już się zamykali. dwieście pięćdziesiąt kilometrów mi zostało do celu. Auto się właśnie zamknęło, bo nie otworzyłem drzwi. dwieście pięćdziesiąt kilometrów do celu, więc nie będę się rozgadywał. Miejsce na aparacie się kończy. Także ja z wami się na dzisiaj żegnam, a do widzenia... A na... Pfu! No, a na do widzenia macie ulubionego swojego timelapsa. Na razie. Pyk!
With someone you are. With someone you are. On you. Left us. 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 With someone you are. With someone you are. With someone you are.